Się tego, no ale kawałek wspinam się, spinam. Nagle patrzę P40, kurna, jeszcze ze 2 kilometry nade mną. Mówię, no fajnie, mówię, dobra, ale ja nawet spinając się chyba jestem trochę szybszy od P40. No i tak zaczęliśmy się tego. Zawróciłem, potem znowu zawróciłem na niego, przyszedłem pod spodem, patrzę, kurna, zawrócił za mną, patrzę, 600, 6, 06, mówię, to już mnie nie sięgnie. Pyk, strzelił, kurna, trafił jedno, dziurkę mi w ogonie zrobił, ale i zacząłem gubić. No dosłownie, no, w innym samolocie byłoby to nieznaczące trafienie, no.
No tak, ale mówię, ja...
A w tym Heńku 100, no niestety, jak on jest cały obsadzony systemami chłodzenia.
No ale mówię, mnie to tutaj w tym kurde sztukasie to zdziwiło. Najpierw ten BB1, nie? Już niby nie miał na widelcu, bo nie trafiał jego strzelec, takie rzeczy, nie?
No, czekaj, który to był?
BB1.
Ale nie, którym ty Junkersem latałeś? Który tu ma działka?
O. A tu bach, pierwszy strzał do strzelił. G2, czy G1, coś takiego.
A, nie, D5. A, D5 ma działka.
Ale to, a później sobie rozbudowujesz, może są działka, dodatkowe karabiny, rozbudować.
Też. No nie, no tu ja wiesz, nie, ja patrzę, co jest na wyposażeniu, no. A, no i G1 ma, a on ma 37 mm, a G2 ma też 37, 24, a G1 ma też 24, ale D5 ma aż 20 1000.
Nie, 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 to jest z tych, co tak rzadko tego strzelania mają. Ja dwa zdjąłem i tylko dwa pociski dostałem.
No, ja wiem. No i D5 ma 3,3, a G1 ma 2,3 i G2 ma 2,7, no to, ale tak, no już widzę. Nie no, no D5 1000 działek, 1020. No ale to w sumie zwykła działka, już 37 mm.
To armata, kurwa, no ale wiesz.
<laughs> Armata, armata. A mam tego G... Nie, jeszcze nie mam G2 Trox BF-a.
O, tutaj jak też, ja to ten gościu niby nie było trafienia, ale oberwał jakimś odłamkiem, to cztery znaczy ten Su-2.
No. Tam coś tam było, takie fajne dwie chmurki okrągłe poleciały.
Dwa strzały, no. I go wypnęło.
Nie wiem, patrzę, jak ludzie tymi właśnie Su czy BB1 latają, kurde, a mi też nie idzie. A to w sumie takie nawet fajne samoloty. Ruscy mieli jakiś mieć jeszcze następny. Też taki. A, któryś jak ma bomby, wiesz? W kadłubie chowane.
Tylko nie wiem który, jak albo ła, ale chyba jak. Bo oglądałem na tym filmiku, się śmieli, że kurna są bombowcami, myśliwco-bombowcami. Polecieli, we trzech rzucili bomby, chyba jedną bazę zdjęli, a potem polecieli wystrzeliwywać wrogów.
O piątej. Nie? Później.
No, AR2 ma 2,3, a BS2 100M ma 2,7. No, ostatnio latałem, ja chyba SB2M, a gościu tym Iłem czwórko. Dobrze mówię? Tak, Iłem czwórko. No on się śmiał, że ja muszę dwa loty wykonać, a on rzuca w jednym locie tonę. Czy tam więcej nawet.
No tak, no tylko, że trzeba, wiesz, mieć rozbudowany i...
Tylko ja wróciłem już z drugiego bombardowania, a on jeszcze nie doleciał i <laughs> spotkał wroga.
<laughs>
Hawok został i tak. No on, wiesz, się cieszy, że z tyłu ma dwudziestki, to może sobie poradzi, może sobie poradzi, tak zakładał, ale niestety nie poradził sobie. A ja potem przed tym Hawokiem uciekałem, kurde, powiem ci, że no już mi się pułap kończył do nurkowania, żeby przed nim zwiać, ale na szczęście się wojna skończyła. No już, no potyczka się skończyła, bo tak to jeszcze trochę zanim bym doleciał do swojej bazy, gdzieś co by mnie jakieś przeciwlotnicze osłoniły, to by mnie w końcu doszedł.
Potyczka się skończyła, nie? Ja cholera żałuję, że do tego Ara jeszcze kiedyś do tego Glebla nie strzeliłem, bo miałem 3 km do niego, mogłem zaryzykować na wyczucie znowu strzelić. <laughs>
<laughs>
A drugi widelec by wleciał znowu na pocisk, tak?
No, kurde. Nie, nie.
Ale człowiek ma mało amunicji, to oszczędza, <laughs> kurwa, niepotrzebnie.
Kurna.
Pewnie by wychlastał połowę magazynka i by było dobrze, kuźwa.
No,
No tamtego 4 strzały wystarczyły, kurwa. <laughs>
no. No Sztukas raczej był przewidziany do niszczenia celów naziemnych <laughs> z tą armatą.
O, tak. Nie sądzę, żeby się, wiesz, warto było porywać. No, nie warto było się porywać na bombowce, ale ja tam akurat już i wcześniej tym sztukasem to lubiłem właśnie na bombowce polować.
No on się akurat nadaje, no z takim działkiem to jednak, no.
No, tylko żeby szybszy.
Jak się dobrze ustawisz, to pyk.
No, tylko żeby szybszy był, kuźwa, bo ta prędkość jest, wiesz, królem.
No a jak było przecież wtedy, co tymi, co iłami żeśmy latali chyba. I też dwa sztukasy nas dopadły.
No.
Ja nie pamiętam, czy ty potem jeszcze już, czy wyszedłeś, a ja se zostałem na lotnisku i stwierdziłem, nie, nigdzie nie startuję. To chyba ze dwa próbowałem zdjąć na tym lotnisku samolot jakiś wroga, ale niestety im się nie udało.
A może to w innej jakiejś grze było też bombowcem byłem właśnie, tylko na tym samym froncie, na tym co są dwie linie takie, wiesz, tych celi naziemnych. Zimowy ten. I tam co ty dwupłatowcem kosiłeś.
Gdzie strzał dałem przy 800 metrach, jak był ode mnie oddalony, z tą poprawką, nie? Oczywiście.
No.
No, ale dopiero jak na kilometrze się znalazł, to dogonił pociski, <laughs> kurwa. No.
Ojej.
<laughs> No, czyli 200 metrów gonił mój pocisk, kurwa.
No fuck, kurna, 800 metrów. I on w ten czas jeszcze przeleciał dodatkowe 200.
No, ale słuchaj, ja mam przecież ustawione, ja mam strzelanie, zbieżność działek, a karabinów mam ustawione na 250 metrów.
No ciekawe, kurde.
No to wiesz, żeby na 800 trafić, to ja muszę dobrze zezować z takiej odległości. <laughs>
Zobaczmy, który ja mam któryś, no nie mam, ale wezmę sobie lot testowy. Lot testowy, realistyczny, wręcz nie, amunicja. O, nie ma amunicji wyboru. A, to nie ten. Bo ten ma i karabiny, to ty musiałeś G2. Lot testowy, kamuflaż, mantra. Palnik bomby, dość paliwa, jedna godzina, gdzie to? 39. No i kurde, co, nie można? Nie można zmienić amunicji. A. Wstecz. Realistyczny. No dobra, zobaczymy jaką. Przylecę się nim.